Moi drodzy, jak tam wasze emocje chwilę przed Sylwestrem w Polsacie?
Powiedz.
Ja fantastycznie, szósta trzydzieści byłem w poranku w Polsat Newsach, więc od szóstej trzydzieści już jestem na nogach. Mam nadzieję, że wytrzymam do, do rana kolejnego.
<laughs> A to co, po północy nie kładziesz się spać? Co ty w ogóle robisz po zakończeniu tej imprezy?
No jak po północy? Jak do godziny... Po zakończeniu, no co, no się oczywiście przebieram.
Tej imprezy telewizyjnej. Mhm.
Nie, przebieram się, wracam do hotelu, próbuję zasnąć, ale nie, nie jestem w stanie, ponieważ tyle emocji jeszcze towarzyszy, więc siedzę i, i siedzę.
Dobra, zejdziesz sobie gdzieś tam na dół, pogadać z innymi, omówić emocje?
No a jak? Oczywiście, no. No oczywiście, że tak, zawsze.
Dobra, a ty, Lenka, jak się czujesz na scenie? Bo to dla ciebie chyba trochę nowość, nie?
No nowość, tak, bo no tańczyć rzeczywiście jest spoko, super, to jest to, co uwielbiam i robię najbardziej, ale e, nigdy nie... Zap- no mia- miałam w Mrągowie, byliśmy też razem, to tam zapowiadałam, e, ale jest to nowe i się trochę stresuję, ale chyba najbardziej stres jeszcze przyjdzie, bo na razie to jest takie, że cały czas czeka, są próby, a to wiesz, to ja, ja jestem bardzo akurat taka stresująca osoba, Rafał już trochę wie, <laughs> więc ja tak to wszystko dopiero do mnie dotrze chyba przed.
Będę cały czas jej towarzyszył i wspierał, więc będzie wszystko dobrze.
Tak, on jest kochany naprawdę.
A Janek jest, czy nie ma?
Nie ma. Dzisiaj
O.
Janek jest, yy, trzysta kilometrów od nas.
jest Rafał. Tak.
Dobra, dlaczego, dlaczego Janek nie zdecydował się przyjechać cię wspierać?
Co ty znowu zaczynasz temat o Janku?
Lenka, Lenka, Lenka.
Pojechał zarabiać pieniądze gdzie indziej.
Tak.
To kiedy wy sobie odbijacie tego Sylwestra?
Yy, odbijemy od razu jutro, tak.
Jutro. To nowy rok.
Tak. Od razu jutro.
A, dobra, okej, a ty idziesz...
No. <laughs> Ja nie spodziewałam się takiej odpowiedzi.
Ja mogę być...
Nie spodziewałem się takiej krótkiej odpowiedzi, myślałem, że trochę dłużej powiesz, bo to trzeba później napisać, że Janek nie przyjechał. Dlaczego Janek nie przyjechał? Bo poszedł do pracy.
Ja, ja wytłumaczę, bo pilnuję pieski.
Tak, właśnie teraz nie jestem z pieskami pierwszy Sylwester.
O.
O, rozczulająca historia.
Tak, naprawdę.
Ej, a boisz się o pieski, jak tam strzelają?
Boję, boję, ale one są na szczęście super i właśnie zachęcam do tego, żeby nie strzelać i bardziej to, co kupujecie, te, jak to się nazywa, te fajerwerki, to wpłaćcie na schronisko, o.
O.
A nie wycinaj tego.
Dobra, no to...
A, a, nie ma, a nie wymyślili jeszcze takich jakichś na przykład...
Nie, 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 to, to akurat...
Y, lasery są, ale tych do uszu, jakichś takich...
Lasery są.
Tych...
A, dla psów.
Nie, dla psów jeszcze nie ma e, wersji, niestety.
No, to ja wymyślę.
Dobra, no to czego możemy się spodziewać po wieczorze? Najlepszej imprezy, czego jeszcze?
Yy.
<laughs> Myśl, myśl.
Wybuchowej, słuchajcie, będzie wybuchowa impreza, będzie fantastycznie i będzie wiele skandali.
Ej, Maser to ma gadane, nie?
O, wypadki będą, tak, on jest super, dlatego...
Dobra, no to zapraszamy o dwudziestej w Polsacie.
Tak, zapraszamy.
O, musicie, musicie z nami być, będzie się działo, będzie gorąco.
To będzie sylwestrowa moc przeboju.
Yy, jeszcze wam powiem tak, że jeszcze stroje są nie uszyte, więc yy, nitka
Tak,
Nie wiadomo, w czym
może gdzieś pójść.
Rafał jeszcze nie wie, ono właśnie, on naprawdę nie wie, w czym wyjdzie jeszcze.
wyjdą. Masz taki problem?
No, nie mam.
Nie masz stroju? Jak to?
On nie ma problem.
Dlaczego?
Nie, no to nie jest problem, ale to nie mój problem, ale stroju jeszcze nie mam.
No,
Wow, no to
A?
a ja mam bardzo mało stroju, więc.
grubo. Dobra, dobra, no to co? No to dziękujemy bardzo.
Ale wiecie dlaczego? Wiecie dlaczego? Bo przez święta trochę kilo nabrałem i musieli <laughs> zmienić teraz marynarkę.
Dziękujemy, dziękujemy. Dobra, dzięki.
Dzięki, cześć.
Dziękujemy.